Cześć, witajcie w kolejnym raporcie. E, I tak, jak widzicie od ostatniego razu e, kolejne podciągi, czy e, elementy podciągów zostały zabudowane. Ten mieliście okazję oglądać w poprzednim filmie. E, dalsza jego część w następnym pomieszczeniu też już jest gotowa. Mm, został mi jeszcze tylko tutaj do skończenia dzisiaj e, ten drugi podciąg, który będzie podtrzymywał klatkę schodową, tak jakby. E, I tutaj teraz e, jestem w trakcie przygotowywania mm, jego elementów. Część jest wykorzystywana z poprzedniego, tam ewentualnie trzeba tylko mm, dopasować wymiar. Mm, Stemple też mam przyniesione. Częściowo jakieś pod podnie betoniki już są też przyniesione. Jak widzicie, tutaj wszystko ustawiam na, na bloczkach betonowych, ponieważ to są te stemple, które miałem wykorzystywane w piwnicy. Ich długość no nie pozwala na ustawienie, na podparcie tych elementów bez, bez podkładania, ewentualnego przedłużania, ale tak jak mówiłem już w poprzednim filmie, no nie opłaca mi się, nie chce mi się ich przedłużać. <clears throat> No bo ile tam trzeba by dodać? dwadzieścia parę centymetrów. Szkoda, myślę, wkrętów i desek na, na przedłużanie o taką długość, a podłożenie na bloczkach betonowych myślę, że jest jak najbardziej w porządku. No i dobra, za chwilę wracam, jak już będę na górze z jakimiś elementami. Także nie, prze, nie przewijajcie, zostańcie i za chwilę mm, zobaczycie. Więc coś więcej powiem jeszcze, dlaczego akurat taki kształt tutaj tego, tych burt jest. No i dobra. E, troszeczkę mam tu już wrzucone, blat jeszcze nie został przykręcony do końca. E, parę słów obiecanych na temat tego, mm, na, tej, na temat różnicy tych blatów e, tutaj, co wam obiecałem przed chwilą. Mm, a więc tak, tutaj jest klatka schodowa, jak widzicie, tak jak tam e, piętro niżej by, by, było. E, I te burty po prostu, no to są takie same burty jak są tam. Czyli po prostu tu musi być na pełną wysokość, na pełną wysokość stropu plus wieniec. Więc wieniec, a w tym wypadku tutaj te podciągi. Dlatego wysoko, tu już jest obcięte, ponieważ tu będzie zamknięte analogicznie jak na dole. Będą wchodziły schody z jednej strony, a z drugiej strony już będzie zamknięte, no bo mm, wyżej już schodów nie będzie oczywiście.
Tutaj wypuszczone mam dodatkowo jeszcze deseczki, również tam też. Tak jak Wam mówiłem, podciąg ten będzie wypuszczony pięć centymetrów w górę i pięć w dół opuszczony. To jest na tą po prostu górną tutaj, można nazwać obwódkę, ten szalunek tej góry, która będzie wypuszczona ponad poziom stropu. Poziom stropu normalnie jest tutaj, a tu będzie jeszcze dołożone i w tym wypadku po prostu tu będzie przerwa. Oczywiście tu będzie trzeba zalać do całego, a tu środkiem pod tym podciągiem, znaczy nad tym podciągiem będzie zalane te pięć centymetrów wyżej. Fajnie to wyszło, bo przynajmniej na jakiejś tam części będzie to mocno wzmocnione. No ta dalsza część, druga strona tu. No i tu akurat w przypadku tego tu kawałek, no tam całość będzie trzeba jakoś powiązać ten szalunek do zbrojenia już bezpośrednio. Tam widzicie jeszcze na tej burcie też takie wystaje taka deseczka, no to tam akurat też się będzie dało do czegoś to połączyć. Tu mam jeszcze tą część tutaj. No, jeszcze mi teraz zostało w przypadku tego poskręcać do końca, yy, poskręcać do końca te boczne burty. Tu jest akurat ściana działowa i nie da się z drugiej strony zrobić, e, znaczy nie tylko nawet przez tą ścianę, tylko tyle, że tam już nie ma na czym oprzeć. Mm, tych podwójnych nóg, tak jak są w tym wypadku, musi być pojedyncza, ale tam to rozwiązałem tak, że po prostu podbudowałem pod jeden i pod drugi e, bok e, element pionowy tego, tego szalunku, e, deseczki i stemplem na środek, czyli stempel trzyma całość, tak? Chodzi mi tutaj o trzymanie tych burt bocznych. Eee, tak jak właśnie tam są pojedyncze stemple na te burty boczne. I tu tak samo to zastosuję. Myślę, że to jest ee, dobre rozwiązanie. Tu będzie docelowo też stempel metalowy. Tak jak w wypadku tamtego. W ogóle te stemple będę chciał sobie przez wszystkie środki, znaczy środkiem pomieszczenia tutaj puścić.
Ale to na sam koniec, potem sobie to wszystko poustawiam. No i tak, skręcanie mi tutaj zostało jeszcze. To do końca, potem ten boczny, ostatni i, i, i to będzie wszystko. O, tu jeszcze mam taką, a, taką rozpórkę, tu też założę, żeby jednak jakoś to mm, ograniczyć tutaj to wychylanie. Jeszcze przez środek też sobie tutaj potem dam, e, myślę, jakieś poprzeczki. Tam na dole, o ile dobrze pamiętam, były. Mam je gdzieś tam e, wśród desek. Muszę tylko dobrze poszukać i, i potem też sobie jeszcze tutaj zamontuję, ale na razie jeszcze ten szalunek schodów będę robić, więc y, będzie mi to przeszkadzać. Więc na sam koniec już potem takie właśnie jeszcze wszystkie zabezpieczenia, rozpórki czy coś y, podokładam dla pewności. No, z tej strony, czyli z tego mm, drugiego podciągu wygląda to tak. Tam mamy ciągłość. No i tak. To by było na tyle, jeśli chodzi o podciągi. Teraz, mm, teraz właśnie tak, zastanawiałem się, kiedy zacząć robić belki na te podciągi, zbrojenie. I rozważałem opcję, czy najpierw sobie no, wydeskować, tak, zastemplować całość tutaj stropu, przynajmniej tutaj te, te mniejsze elementy, mniejsze części pomieszczeń, zadeskować górę i dopiero wtedy sobie robić, czy, czy po prostu już teraz. No ale widzę, że z, z tej wysokości, z wysokości rusztowań całkiem dobre dojście mam tutaj. I chyba ten z naprzeciwka, ten mniejszy, spróbuję zrobić z rusztowania. Zobaczę, jak się to będzie skręcało. Troszeczkę gorzej będzie z tym, ponieważ druty, te główne pręty będę chciał dać w całości. No i będę musiał to tutaj przyłożyć, tak jakby wpleść w tą belkę. Nie wiem, czy mi się to tutaj uda, ale myślę, że tak, że nie będzie problemu. I chyba sobie to zrobię tutaj z tego poziomu. A dopiero potem zajmę się normalnie stemplami i, i dalej potem już deskowaniem. Oczywiście byłoby łatwiej już potem też, też myślę z góry, jak to wszystko po prostu z tego poziomu.
No to już kwestia tego, czy ktoś woli się bardziej schylać, czy mieć to tak tutaj na wysokości. No spróbuję zrobić ten jeden. Tak jak mówię, i zobaczę, jak, jak to będzie szło. Czy, czy będzie w miarę wygodnie. No, no tak właściwie myślę, że wszystko. To widzę, że jeszcze nie dałem sobie tego tam. Muszę odkręcić z dołu ten mały taki zastrzał, powiedzmy. A jeszcze go tam na górę przykręcić. I na tym etapie jest to wykonane. No i jeszcze roboty zostało dość sporo. No ale szalunki już tak, myślę, że takie te najbardziej żmudne prace już zostały wykonane. No bo to wiadomo, trzeba dopasowywać, coś tak, takie rzeźbienie, nie? Przy tych słupach, przy tych wszystkich tutaj nadprożach. Coś dociąć, coś tu dopasować. Na to czasu schodzi dość sporo. No jest to, nie, nie ukrywam, jest to fajna robota. Ciekawa, trzeba pomyśleć i tak dalej. No chyba że ktoś nie lubi. Ale no żmudne, dużo czasu na to schodzi, zwłaszcza w pojedynkę. E, troszeczkę trzeba się pobawić, ale, ale da się wszystko zrobić. E, natomiast potem już myślę, że będzie to leciało stemple. E, te belki przykręcić do tych e, kantóweczek, postemplować. No przy stemplach też może być jeszcze e, troszeczkę więcej też roboty, bo e, nie wiem, jak tutaj będzie z wysokością. Mam coś stempli dłuższych, więc będę musiał je docinać. No więc też będzie trzeba do wymiaru docinać. E, a część, e, jak braknie mi już tych dłuższych, będę musiał wykorzystać te z piwnicy, więc też będę musiał podkładać takie te, te bloczki betonowe. Mam jeszcze troszeczkę w piwnicy tam ze dwie, właściwie trzy palety. Także jest co nosić. Kurde, no troszkę dodatkowy ciężar tutaj na górę. Nie wiem, czy sobie jeszcze czasem może od spodu jakiś stempli, rzadko, bo rzadko, ale gdzieś środkiem może podeprzeć ten strop. Zobaczę, jak się, jak mi tam wyjdzie ze stemplami. Muszę to policzyć, ile będę tego potrzebować. No i ta góra, no i no jest, jest, nie wiem, czy połowa, jeszcze troszeczkę tych tutaj robót ze stropem zostało. Dobra. Jeszcze jest dużo do, do zrobienia, więc nie ma co jeszcze na razie analizować, ile tego zostało. Po prostu trzeba robić. Na dzisiaj myślę, że wszystko. Pozdrawiam Was wszystkich. Do zobaczenia. Trzymajcie się zdrowo i oglądajcie następne moje filmy. Pozdrawiam wszystkich, cześć.